Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Wędkarstwo Sejny. Znowu można powiedzieć, że kopę lat się nie widzieliśmy, ale to dlatego, że byłem zajęty szukaniem wody. I znalazłem, w końcu znalazłem wodę z ogromnym potencjałem, z dużymi rybami i w kolejnych odcinkach będę wam starał się to pokazać. Yy, Nazwa jeziorka i położenie zostanie moją tajemnicą, nie będę jej zdradzał, ale mam nadzieję, że pokażę wam w filmach, w kolejnych filmach i tym filmie, jaki potencjał jest w tej wodzie. Co oczywiście dzisiaj zasiadka na lina. Mam ze sobą groszek. Nie nęcę już w tej chwili dużo. Mam zasypaną miejscówkę. Także donęcam sobie tak na dobrą sprawę tylko na wyjazdy. Groch, do tego spożywka, gruba spożywka. Ale zamierzam dzisiaj wyrzucić feeder. Zanęta Ampio Linkaraś Select.
O naprawdę grubej frakcji. Fajna noc, ciepła, jedna z nielicznych w tym roku. Chociaż po moim ubiorze sądząc możecie myśleć, że, że trochę zmyślam, ale jest ciepło. Ja jestem zmarzlakiem, także ubieram się dosyć grubo. I co? Czekam na wyniki. Jest parę minut po godzinie trzeciej, także wszystko, wszystko przed nami. Cały ranek jest nasz. Mam nadzieję, że coś się zamelduje, że coś uda się wam pokazać. Życzę miłego oglądania i zostańcie do końca filmu. Cześć. Mamy pierwszą rybkę. Trochę nam się poplątała, niewielki linek. Naprawdę, na razie. Właśnie takiego rozmiaru linka jest tutaj bardzo dużo. Taka rybka, ledwo łapiąca się na wymiar, można powiedzieć. I najwięcej jest właśnie takiego rozmiaru. Ale wiem, że są dużo większe liny. Mam nadzieję, że, że z czasem uda nam się je dorwać. A w samą wargę tu się wpiął tu twardo. Dos-, dosyć pewnie zapięty, ale ciężki do wypięcia. Na razie do siateczki, żeby nie płoszył towarzystwa. Nie uwierzycie, kto mnie odwiedził. Przywitaj się.
Cześć.
Wielki powrót Szymona. Czekamy na kolejne brania, na razie tylko jeden linek. No ale dopiero po godzinie czwartej parę minut, także jeszcze wszystko przed nami.
Tak.
Karp?
No.
Nie, nie widzę. No tak. Nie rwij na siłę i wchodzi raz drugi powietrze. Nagrywa?
No.
To się męczysz.
Ach, to żeby to był dziesięcio czy piętnastokilowy, choć on jeszcze wiesz. Ten podbierak zobaczy to później.
No tak. Ręka boli.
<laughs> O Boże, zmienić?
Nie.
<laughs>
Jak to się mówi, to odcinaj się.
Ładnie, nie? Nie dawaj to coś, żeby wszedł tam. Jak się gospodarz przyszedł, to i ryba wzięła.
No mówię, że szczęście gospodarz przyjdzie.
To jest takie dwa kilo.
Pewnie więcej, za długo, za dużo chodzi.
No i tak.
Nie, on nie jest duży. Właśnie. Mnie też to dziwi, bo...
Z dziesięciu lat gdzieś co roku puszczany.
Jak zdrowa ryba, kurwa, to i silna, no, no co. Zdechlak byłby, to tylko... To karp to jest karp. No,
Masz? Podbiera?
no mam podbierak, mam, tylko... Nie wiem, co ty pytasz, czy... A, kłania się, na pewno więcej jak dwa.
Więcej, więcej.
Teraz jeszcze raz chwyci powietrze.
Już on nie ma siły ten.
Ale wytrzymał żyłkę masz. Cieniutka, ale dobra.
No i... Aha.
Jeszcze.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No. Trzy i pół kilo jest.
No, idzie. Zmęczył się. O, tęgi. Faktycznie, że ten.
Puściłeś?
Idź na brzeg, zdjęcie, buźka i sayonara.
No. Piękne. Widzisz?
Taki klocek.
No wsiadaj.
Zmęczony.
No co to nie?
Było widać ostatni ten moment, jak położył się na boku, coś, że już.
Poszło? Hmm. Mamy już parę chwil po ósmej, kończymy powoli nasz wyjazd. Coś tam udało się złowić. Jednak nie jesteśmy do końca zadowoleni. Oczekiwaliśmy trochę więcej po ostatnich wyjazdach. Ale udało się w końcu coś nagrać. Mam nadzieję, że przyszłe wypady będą jeszcze lepsze. Także do zobaczenia w kolejnym filmie i trzymajcie się, cześć.
Cześć.